Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałem Wam zaprezentować aktywny wydech Thora. W zestawie znajdziecie generator dźwięku, do tego całe okablowanie do podłączenia oraz centralkę sterującą. Thorem sterujemy za pomocą aplikacji przez telefon, także nie ma innej możliwości. Aktualizacje są regularnie wprowadzane. Głośnik oczywiście jest przetestowany. I mamy sportowe auto. Ja teraz przystąpię do prac montażowych. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał w warunkach takich domowych sobie zamontować w domu, może kupić ten wydech u nas przez stronę Bardzo Znany Auto Detailing. Ja oczywiście służę pomocą przy montażu. Możemy się dzwonić. Podpowiem, gdzie należy się wpiąć w instalację i jak zamontować krok po kroku cały, przeprowadzić proces montażu tego wydechu. Dobrze, tak to wygląda. Thor został zamontowany tutaj po prawej stronie wydechu. Bez ingerencji, słuchajcie, w podłogę samochodu udało mi się przykręcić dodatkowy wydech do, do belki, więc nie ma żadnych dziur i tak polecam każdemu robić w swoim samochodzie, żeby nie robić żadnych dodatkowych dziur, jeśli nie jest to potrzebne. Kabel wpuściłem tym przypustem i wyszedł sobie bagażnikiem. Ładnie tutaj przy zamku, jak ktoś kiedyś tutaj rzeźbił. Jakiś kabel idzie od głośnika. Nie wiem, co to jest, ale ze względu na to, że było przygotowane, to skorzystałem z możliwości. Sobie tędy również wypuściłem ten przewodzik. Oczywiście centrala jest już po aktualizacji. Wgrane wszystkie dźwięki, które były możliwe. Tu mamy łączenie kabli z centralką. Cała wiązka, kable pozabezpieczane, które są niewykorzystane. Jeep nie jest skomplikowany, cała instalacja jest podłączona tutaj. Kan jest podłączony do żółto-fioletowego przewodu.
A zasilanie wziąłem z zapalniczki. Jeszcze zostało mi tylko oczywiście to zlutować i zabezpieczyć. No i oczywiście tutaj gdzieś później zamontuję to na spinki plastikowe tego Thora, żeby był pod ręką. Jakby ktoś w przyszłości chciał sobie wymontować ten sprzęt i zamontować do innego auta, to by nie miał jakichś problemów. Tutaj oczywiście można podłączyć drugi głośnik. Ktoś będzie chciał mieć mocniejszy dźwięk, to może sobie dokupić albo nabyć czy od, od razu z dwoma głośnikami, wtedy już naprawdę to daje czadu. Odpalimy samochodzik. Zobaczymy, co to zagada. Niestety nie nagram wam dźwięku tego wydechu, no bo mój telefon niestety nie daje sobie z tym rady. Nie odzwierciedla to tak naprawdę tego, co słychać. A więc na naszej stronie możecie sobie posłuchać najlepiej na komputerze, jak to, jak to gra. Jest wiele tam różnych dźwięków do wyboru, różnych aut sportowych. Także później można sobie to po prostu wybrać to, co się chce. A jeszcze jedno chciałem wam powiedzieć, że tego typu głośniki, aktywne wydechy, są montowane seryjnie w autach yy, silnikami diesla. Więc to nie jest takie jakby totalne dziadostwo, że ktoś sobie robi wioskę, bo sobie założył głośnik pod wydechem, bo już w tej chwili po prostu, żeby te dźwięki były ładne, to niektóre auta mają po prostu to seryjnie montowane i naprawdę nawet nikt, nikt nie wie, że coś takiego ma w swoim samochodzie, bo ostatnio rozbieraliśmy klienta samochód, z tyłu zderzak, okazało się właśnie, że ma taki seryjnie zamontowany głośnik do tego, żeby ten dźwięk był ładniejszy w tym samochodzie. Także jeśli ktoś chce sobie zrobić niedużym kosztem wydech sportowy i nie płacić mandatów za to, że go policja złapie i mu wlepi i będzie musiał później to demontować albo z powrotem przewracać do serii, to może sobie zamontować taki właśnie głośnik. W każdej chwili może go sobie wyłączyć, jak jedzie gdzieś dłuższą trasę, i włączyć, jak sobie gdzieś tam chce przyszpanować, tak?
W sumie jednak zdecydowałem się, że dołączę wam ten filmik, bo nagrałem ten dźwięk, więc możecie sobie zobaczyć po prostu, jak to działa, jak ja to, jak ja to złożyłem i jak to w trakcie pracy wygląda. Natomiast no, dźwięki to sobie mówię, odsłuchajcie przez stronę, bo naprawdę tutaj w hali super to, to gra. Na zewnątrz też bardzo ładnie to buczy. I polecam po prostu, jeżeli ktoś chce zrobić sobie auto, trochę stuningować, mieć trochę przyjemności ze sportowego auta, to, to polecam. Pozdrawiam.
Weź A M G.